Dla mnie najfajniejsze to jest kupywanie zabawek.
Dzisiaj tych zabawek też tutaj jest mnóstwo.
Tak.
Dzisiejsza impreza jest zorganizowana dla chłopczyka o imieniu Igor, któremu są niezbędne pieniążki na przeprowadzenie badań genetycznych.
Żeby wspomóc leczenie farmakologiczne, potrzebna jest konkretna dieta i konkretne określenie, czego nam brakuje w jelitach. Badania są drogie i nierefundowane. No i na to zbieramy.
105 zł dla pani po raz trzeci sprzedane, wielkie brawa.
Przewidziane są występy organizacji, które tutaj działają na terenie centrum. Niebawem pojawią się alpaki, które mają być niejako atrakcją. Sponsorzy przekazali vouchery do zlicytowania na usługi kosmetyczne, czy tam do fryzjera. Któryś z warsztatów mechanicznych przekazał voucher na wymianę opon, więc generalnie akcja taka dosyć fajna i cieszę się, że ludzie się przyłączyli do tego naszego pomysłu.